To dlaczego ja nie grałem? <laughs> No dobrze, no opowiadaj. Co to tam było?
No nie wiem, ale było, no co, czym się mogę pochwalić? Nie wiem, czy mogę zdradzić, a czego nie.
Luk jeszcze raz.
Teledyskiem Sobla się mogę pochwalić na pewno. Niedługo wyjdzie.
A uważaj na moją tą pelisę,
Sobel to jest taki bardzo znany
Ale
dobrze?
polski raper, młodego.
Tutaj?
ja wiem, a widziałem naszych ludzi tam
Żeby nie spadła.
Dobrze.
na tym teledysku. I ty tam byłaś w tej knajpie?
Ty widziałeś Drobną Zabawę?
Idę pilnować.
Tam był Adam Juda, był Krzysiek
A, to jeszcze inny. I ten...
A tu też.
Wudarski i tak dalej.
Gdzie ta herbata?
A ja byłam na najnowszym teledysku, który jeszcze nie wyszedł.
A jeszcze nowszy.
Oj.
Gdzie ta herbata,
I
Więc będzie się
kuźwa?
woreczek.
działo. I takim to sposobem dotarł do nas Andrew.
I woreczek.
No dobrze, bo ja tu gwiazdorze, no to wy sobie tu...
Dobra. Przejmuję pałę.
Przejmuję pałkę reżyserską Marta.
Przejmujesz pałę?
Pałkę, nie moją, a to moja pałka, w sensie pałka reżyserska.
Przejmuję pałę. Twoją pałkę przejmuję.
Ładniej jest powiedzieć tyczkę.
Pałka za pałka.
<laughs> Kijek.
Jadę na dwa kije.
Andrew, dobra.
Proszę bez podtekstów, bez podtekstów.
Podobno ludzie tak mówią. Ludzie.
Bądź tu poważny.
<laughs>
Także ekipę mamy cudowną. Niektórzy się nie chcą pokazać, ale mamy po prostu cudowną ekipę.
Oczywiście.
To jest nasz pierwszy raz w sumie taki
Tak, świetnie.
Niektórzy śpią o tej porze.
wspólny w tym roku. Ale my nie śpimy, bo działamy.
Ludź.
Tak.
Andrzej, kilka słów o nowym roku, proszę bardzo.
Aha, widziałam.
Pierwszego dnia nie pamiętam.
Tak. Trzeciego
<laughs> Ale
Tygodnia?
zapomniałem.
drugiego byłem ślepy.
Prawidłowo, prawidłowo.
A twój pierwszy plan w tym nowym roku?
Trzech Króli.
O, nie, niedawno, niedawno. No chyba 6 czy 7.
No.
No ja z Andrzejem ostatnio na burdelu byliśmy, w Modlin graliśmy.
W burdelu, no.
A mnie tam nigdy nie zaprosili.
Widocznie się nie nadajesz do burdelu.
Ale jako klientka...
Za młoda jesteś może.
Jest to plusem.
To jest burdel, wiesz.
Ale jak oni mogli zapomnieć o tobie?
Nie wiem, jako klientka, nie?
No ja nie wiem.
Ja też nie wiem.
Powinnam raz do tego bym poszła, raz do...
Oczywiście, tak. Ja też w ogóle się zastanawiam, czemu mnie tam nie było.
W ogóle pozdrawiamy z Grójca, tak? Bo jesteśmy na planie nowego serialu
Tak.
Tu proszę
kryminalnego.
Chcieliśmy tylko jeszcze powiedzieć, że
kamerkę na Grójec.
Kryminalny program.
Wyżej, wyżej.
byliśmy poproszeni o nie robienie produkcji takich prywatnych, gdyż jesteśmy w pracy i możemy zostać wydaleni, także jest na nasze ryzyko.
Przez opiekuna, tak? Ale wtedy będzie...
Telewizja to podziemna się stała teraz chwilowo.
Czekajcie, to odwrócę tam.
Działamy z podziemia. <laughs>
Działamy skąd?
Ale wtedy będziemy na własną rękę z Grójca wracać, nie?
Szukajcie. Szukajcie nas w darknecie nas szukajcie.
Słuchaj, za pół stawki za gotowość damy radę wrócić.
Odwrócę wam tą kamerę na to.
Tak jest.
Na co?
Wzięła już to zrobiła. Ja nie wiem, pokierować.
Ale już
Tu, tu.
Wiem, gdzie jest dworzec.
I tutaj, tutaj, tutaj.
Mówię tu, tu, o tu.
Ale w ogóle co jest ciekawego w Grójcu? Bo ale możemy...
Nie no, to Grójec jest piękny, przejechaliśmy przez centrum.
Dworzec PKS jest bardzo ciekawy.
Jabłka.
Komenda Stołeczna Policji jest też zajebista.
Andrzej, a ty co powiesz? Co jest ciekawego w Grójcu?
Ośrodek,
Bardzo ładny ośrodek ma młodzież tutaj na miejscu. Jest basen, jest sala, jest
basen.
Nie no, ładnie, ładnie.
sport, jest fajnie.
Grójec rządzi.
No.
Bogaty, bogaty, bogaty.
Obok jest sąd.
Tak. Jak coś przeskrobie, to od razu idzie na sprawę.
Siedzieć.
Tak. <laughs>
A mówię, żeby...
Także niedługo będziemy z hali się łączyć widowiskowo-sportowej.
A tu mamy pana policjanta i będzie nas aresztował.
To jest policjantem. Andrzej, ty tu jesteś policjantem. Ale pamiętajcie, że Andrzej jest policjantem skazanym, tak?
Tak, tylko incognito.
To jest autopromocja, autopromocja. Czyli mówisz, że rok 2022 się zaczyna Dobrze.
Na komendzie.
O, my od samego roku jesteśmy na komendzie. Od
Tak, od
Ty też?
początku roku jesteśmy
My
początku roku na komendzie
na komendzie, tak.
wszyscy tak?
gramy, tak.
No weź tu dziewczynom coś zapytaj, nowe twarze
Byliśmy
Och, ja już się zgrzałam.
skazane na kanale, bo gorąco.
Na czarno. Na czarno, proszę.
Nie, dziewczyny nie chcą.
Ja chciałam sfotografować to.
A, ośrodek sportu tutaj duży, tak.
Tak jest.
Ale jest z nami jeszcze Maciek Drewnowski, jakby pozdrawiamy. Zostawił nas bez fotoreportera.
Zniknął. Skąd one w ogóle tylu czarnoskórych wzięli? W tylu w Polsce mieszka, w Warszawie czy w okolicy?
Ale w ogóle jest bardzo dużo nieznanych osób, prawda? Takich
No, pierwszy raz na planie.
z Grójca i okolic.
z Grójca.
Próbują was wygryźć. I okolic.
Konkurencja. My im pokażemy, gdzie raki zimują.
No, ale dziewczyny z Radomia przyjechały przecież.
Tak. Dziewczyny z Radomia też są.
Tak.
Także to jest w sumie pierwsza taka moja masówka na przykład w tym roku. Ja się bardzo ekscytowałam tym planem, bo mi już brakowało takiego planu.
O zbiórce powiedz.
Zbiórka, słuchajcie. I teraz uwaga.
Pierwszy.
Pierwsza zbiórka była o godzinie 3:30.
Weź na siebie, no, żeby cię było widać. No proszę, opowiadaj.
Pierwsza zbiórka o godzinie... Andrzej, co ty mi tam robisz?
To się czeszę.
Idzie.
Andrzej ci tam mizia.
A pierwsza...
Jest charakteryzacja do zdjęć.
Fryzurę ci robię na planie.
Aż się zgrzałam.
Make-up.
Ale się nie spociłaś.
Garderobę masz już załatwioną.
Pierwsza zbiórka była 3:30, druga 4:30. No, niektórzy byli 5:30, też dobrze. <laughs> Ale słuchajcie, aż sobie wspominaliśmy marzec 68, tak?
Lepiej uradzeni.
No bo...
Zaopatrzenie w maski jest perfekto.
Ale tam są już też zupy.
Dwie sztuki.
Tysiące masek.
Są też zupa, jest godzina
I wczorajsze zupy.
Jaka zupa?
7 rano.
Gdzie?
Żebym wczoraj był, to bym 20 pojemników wziął.
Jeśli obiad będzie słaby, radzimy sobie.
To mamy to.
Dzisiaj pizzę zamawiam.
A, to.
No cóż, i chwilowo kończymy tego pierwszego live'a, ale będziemy nadawać.
Tak jest, pierwsze wejście. Musimy to wrzucić, żebyście tutaj do nas przyjechali. Brakuje ludzi. Dobra stawka.
Na przykład Paweł Raczyński. Gdzie jest Paweł Raczyński, się pytam na przykład.
60 zł do 6 godzin. Gdzie jest Paweł? O, on jest na
Gdzie jest Paweł? Nie.
Gdzie jest Nemo?
lepiej płatnej jakiejś produkcji. Trzycyfrowej.
Porozmawiamy sobie kiedyś na ten temat.
No, także dzięki za współpracę.
Ale jeszcze się na pewno połączymy z wami.
99, 99?
Do zobaczenia.
Pa!
Hej.